Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witam Was dzisiaj już w 15. odcinku naszej kariery Robertem Lewandowskim jako menedżerem FIFA 22. Teraz w ogóle jak ja to nagrywam, gra Legia w eliminacjach oczywiście do Ligi Konferencji, a później gra Lech, także trzymamy kciuki za polskie zespoły. Mam nadzieję, że dobrze się te oba mecze zakończą fajnym wynikiem. Niech rośnie ta nasza liga, a tymczasem my musimy się zająć swoimi zadaniami. Przed nami dużo spotkań ligowych w tym odcinku. Zobaczcie, jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli. Ojeju, i niestety teraz Legia straciła bramkę. Tak teraz właśnie jak to oglądam. No, znaczy teraz właśnie w tym momencie. No cóż, także no, smutna sytuacja. Nieważne. Dobra, mamy raport, jeśli chodzi o Velikowicza. Ej, to byłby genialny zawodnik, tak szczerze mówiąc. Nie stać nas jakby na niego, ale 73 overalla, no to naprawdę potężny, potężny tutaj budżet i mamy milion z pokalu. Zobaczcie, jakie tutaj pieniądze się dostaje. Dla zespołu z drugiej Bundesligi przecież to jest gigantyczny fundusz. A nie, ej, mamy taką kwotę, że moglibyśmy o nim pomyśleć, o tym ziomku. No tylko, że i tak jest już po okienku, więc w sumie to no niewiele to zmienia. W każdym razie Ciebie, drogi widzu, zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, żeby tak nas zmotywować przed tym spotkaniem najbliższym. Zobaczmy, co tutaj można zmienić. Czy Pakarada jest jakiś zmienialny? A wiecie co? Dam szansę temu Ritce. I tutaj Lorenz sobie zagra, ale Glik dzisiaj już od pierwszej minuty z opaską kapitańską. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Szybko symulujemy i z Paderborn, czy jakoś tak, 0-7. Wygrywamy, wygrywamy pięknie i z bramką Hotić. Super, fajnie, że wszedł sobie też Thiago Moraes. Fajnie, że ci zawodnicy odpoczęli trochę, Wasil, super mecz. No jeju, nie można narzekać, więc no naprawdę, naprawdę super. Też oczywiście, tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, ja już będę powoli się rozglądał za nowym klubem. O, zobaczcie, zrównaliśmy się punktami z drugim zespołem. Jakby ja chciałbym już odejść do innego. To jest 15 odcinek, to już jest naprawdę dużo i fajnie byłoby coś zobaczyć. Jeśli chodzi o Walię, odrzucam ofertę. No niestety, nie tym razem. Tutaj jeden zawodnik, no trochę za mało, 70 overalla myślę. Chyba że na rezerwy, to nawet spoko. No tutaj kiepsko. Ten zawodnik z Panamy, więc nie będziemy nim zainteresowani. Ale jak już wspomniałem o tych możliwych ofertach z Europy, to sobie sprawdźmy, czy nikt przypadkiem nie chce nas do pracy. Więc zobaczmy, oferty pracy, czy ktoś? Nie, nadal nikt. To trochę ciekawe, może to dlatego, że my w tym sezonie jakby skończyliśmy karierę, czy tam w poprzednim, jako zawodnik, piłkarz, jako Robert Lewandowski.
No i po prostu może nie ma takich ofert, może nie da się zmienić szybciej niż po drugim sezonie. Okej, będziemy walczyć w takim razie. Kolejne spotkanie ligowe. Jeśli dalej nie zostawiłeś łapki w górę lub suba i dzwoneczka, to bardzo Cię o to proszę właśnie teraz, no bo by się to przydało właśnie do tej motywacji przed tym spotkaniem. Remisujemy. No trochę słabo, Wam powiem. Przepraszam, że tak jestem trochę rozkojarzony, ale tutaj dużo się dzieje też w tym meczu. Tak patrzę drugim okiem na niego w tle, ale szkoda, szkoda tego spotkania, bo to są stracone punkty, a nikt tutaj chyba się nie popisał tak bardzo. W każdym razie musimy grać dalej. Za tydzień kolejne spotkanie. Teraz właśnie będzie dużo takiego wolnego czasu. No później tego w karierze raczej nie zaznamy. Ocena nam spada o dziwo. Nie wiem w sumie dlaczego, jak osiągnęliśmy lepsze wyniki w zasadzie. A na początku jak było krucho, to ich nie było. Zobaczmy przecież. A jesteśmy w półfinale pokalu. I co ciekawe, ja sobie sprawdziłem, taki wynik ostatni raz St. Pauli miało bodajże w sezonie 5-6 i odpadło z Bayernem. Także to naprawdę lata temu. No i włączamy się do walki. Jak widać, jesteśmy drudzy w tabeli. No naprawdę nie ma powodu do narzekania. Tutaj Medic coś do nas komunikuje. Co ja mu powiem? Jestem z ciebie dumny, załóżmy. Ale ogólnie myślę, że tak, no jeśli nasz skład tutaj działa, ja tu wielkich ruchów transferowych nie czuję, żebym zrobił, no to super po prostu. Ale raczej stracimy tę drugą pozycję, bo to jest tylko jeden punkt, no właśnie, no i tracimy punkty. A tu jest chyba ważna druga pozycja, bo mi się wydaje, że pierwsze dwie awansują bezpośrednio, a trzeci to są jakieś baraże, dlatego o drugie miejsce to jak najbardziej musimy walczyć. No pierwsze to ja tutaj bym nie liczył specjalnie. I zobaczmy sobie Majka Nawrockiego. Ja już szczaiłem, kim on jest. W ogóle słuchałem też jakiegoś kawałku podcastu tego ekipy Fantasy i oni się też na jego temat wypowiadali. No tutaj 66 overalla to za mało, więc może dobrze, że nawet nie ryzykowałem, żeby go ściągać, nie? Ale no ogólnie słyszałem, że to ważny zawodnik, no i że obrona Legii się trochę rozkleiła po jego odejściu, więc dzięki za edukację mnie tym samym. Myślę, że też jakby, no będę się tym orientował, tym bardziej no jak polskim zespołom coś idzie w Europie, to też chcę się tym jakoś interesować. Jeśli chodzi o kolejne spotkanie z Hannoverem, które jest bardzo nisko w tabeli, no to co? Glik jest zmęczony niestety, więc dzisiaj zagra sobie Lorenz. Bo ile lat ma Lorenz? Lorenz to jest ten starszy, okej. Ale Alan jest niezły, więc jakby no, nie ma to znaczenia. Znaczy i tak jest młodszy niż Glik, więc w sumie o czym my tu w ogóle mówimy. A ten mecz wygrywamy 2-1. Kierech i Hartel, Hotić nie trafia karnego. Szkoda, pojawia się Amenida, Thiago Moraes, Świderski dobrze, no i git. Nie mam na co narzekać. Robert Lewandowski, myślę, że jest usatysfakcjonowany w debiutanckim sezonie takie wyniki. Zarząd powoli traci zaufanie, już się tak nie jara tym, że Mają lewego na ławce, ale cóż. Spodziewam się po tobie więcej, powiedzmy. I Aremu liczę na Ciebie w decydujących starciach, ale faktycznie Aremu można zacząć dawać szansę, bo chociaż Geist gdzieś tam gra nieźle, to Aremu no jest młody i w ogóle wydaje się być dobrym zawodnikiem. Jeśli chodzi o bramki, Świderski, Kierech, tak jak mówiłem, no Świder tutaj naprawdę robi wrażenie, ale on też przyszedł, przypomnijmy, z Borussii, no gdzie pewnie nie grał, ale jednak Borussia chyba słynie w ogóle z dobrej szkółki, także no, Hotić, zobaczcie, także no bardzo fajna ta trójka tutaj z przodu, to działa jak marzenie, Amenito fajnie i w ogóle dużo zawodników z bramkami. Glik, no ej, overall może spada, ała, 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 no ale cóż, no trzeba było się spodziewać. A, w ogóle te plany rozwoju, czy ja to w ogóle dotknąłem? Planów rozwoju? Tak, dotknąłem. Ale mamy tutaj przynajmniej trzech zawodników, w tym dwóch Polaków, którymi trzeba się zaopiekować, a ja o tym w ogóle zapomniałem, więc zajmijmy się tym teraz. Zobaczmy, co najkrótszego jest. Defensywny boczny obrońca, wspaniale. I teraz oczywiście Kamil Glik, nim się zajmiemy. No, żeby znaleźć jednak coś takiego, żeby ten rozwój mu może jeszcze nie spadał tak szybko. 12 tygodni, czy coś będzie wolniejszego? No 14, to jest chyba najlepsza opcja. No szkoda, szkoda, ale to nawet jeśli to jest transfer na jeden sezon, to w porządku. Jeszcze mamy Geisa, więc to też ważny zawodnik. W sumie już nie pamiętam, czy my Geisa sprowadzaliśmy, czy nie. Ale no to jest kozak ogólnie. No i tutaj w tę defensywną jakoś stronę bym poszedł. Może najbardziej chyba o ten mu chyba nie, dobra. Idziemy w defensywnego. Po prostu defensywny pomocnik. I mam nadzieję, że to wystarczy, żeby tutaj jeszcze się fajnie porozwijał. A my idziemy już do marca, a w zasadzie jeszcze ostatnie spotkanie w lutym 26. Nie mam pojęcia, co to za zespół standardowo. Ingolstadt, nie wiem jak to się czyta. Smutno, że nie mamy żadnego zawodnika tutaj w czołówce strzelców. Mam nadzieję, że Świderski to poprawi. Wychodzimy dzisiaj podstawowym składem i mam nadzieję, że pokażemy, na co nas stać. To, no to tak jest, 4-0, Amenido, ulala, i to wszedł jeszcze w tej. Patrzcie, wchodzi jeszcze w pierwszej połowie i w pierwszej minucie drugiej połowy strzela bramkę. Super. Jeśli chodzi o oceny, no to Hartel 10-0, wow. No i fajnie, nie, no, nie ma co narzekać. Trzeba się cieszyć. Także to jest już chyba 6 goli Amenido w tym sezonie, będąc rezerwowym. Wzrasta nasza ocena, zajmujemy drugą pozycję, 8 punktów tracimy do Werderu.
No i to jest okej, to jest okej. O, Geis się już rozwinął, to też wspaniała sprawa. Możemy mu zmienić plan rozwoju. To jest gościu, który naprawdę wygląda super, a i teraz w ogóle Legia miała szansę, no nie, nie ma gola, <laughs> sorry. Czy coś tu da się zmienić? Tak, teraz niech idzie w przecinaka. W takim razie, jeśli to jest najkrótsze, to niech w to idzie. <clears throat> I zobaczymy, co teraz przed nami. Czat drużyny, kto to do nas coś śpiewa. Wasil chce podziękować, coś tam, wiem, co potrafisz tutaj zespołowi. No, jest jedynym bramkarzem, któremu mogę dawać szanse takie poważniejsze, bo inaczej będzie kiepsko. Witamy w marcu, mamy raport o juniorach i co tutaj się dzieje? A, no to są ci juniorzy, którymi się nie zajmujemy, póki co przynajmniej. Może jak będzie trochę gorzej w klubie, jeśli będzie, to wtedy coś się tym zajmę. O, właśnie, chciałem zobaczyć, z kim gramy puchar. Bayer Leverkusen. No, trafiliśmy trudno, trafiliśmy najgorzej. <laughs> Ale przecież pokonaliśmy Lipsk i tego będę się trzymał. I nie zawsze te zespoły, które, wiecie, brzmią groźnie, są najgroźniejsze. Jakby czasem na puchar niektórzy zwalniają trochę. Więc zobaczymy, będziemy walczyć. Byłoby super śmiesznie, myślę. Nie wiem, jakie są zasady ogólnie, ale na przykład w Polsce też ich nie czaję, ale jak się wygrywa chyba puchar, to też się dostaje jakieś eliminacje. Czy ja się mylę? Nie wiem, ale tak mi się wydaje przynajmniej. Więc jeśli tutaj też się by dostawało, wiecie, jakieś eliminacje za wygranie pucharu i nie ma tutaj żadnego takiego założenia, że musisz być z najwyższej ligi, to jakby fajnie byłoby dostać się do jakiejś ligi konferencji czy coś, będąc jeszcze w drugiej Bundeslidze. To byłaby ciekawa historia. Karlsruhe, czy jakoś tak, Schruer. Nie będę próbował nawet czytać tych nazw może. I tutaj tak, chciał zagrać Amenido, no nie mogę mu odmówić po tym, co robi. Geisa może byśmy przesunęli dzisiaj za Hartela, mimo że on zagrał dobrze. I tutaj chcę zobaczyć Aremu. Poza tym, czy jeszcze jakaś zmiana? Czy komuś nie daje szansy? Nie, no wszyscy myślę, że spoko grają. Więc takim składem dzisiaj wychodzimy. Zaczynamy i mam nadzieję, że to są kolejne 3 punkty. Nie, 0-0. Ojeju, ojeju, to niedobrze. No, z takimi zespołami się punktów nie traci. No i jestem trochę zawiedziony, niestety. Nikt tutaj się nie wykazał. Obrona najbardziej, ale to no, wyglądało słabo. Nie wiem, no nie wyszło to dobrze. Szkoda, szkoda po prostu straconych szans, ale nadal jesteśmy na drugiej pozycji. Co prawda 10 punktów do Werderu, który no już może sobie jakby mistrzostwo chyba przepisać powoli. No to wiecie, no to po prostu poza tym to kiepsko. Lecimy dalej, kolejne spotkanie 12 marca z zespołem, który ma w herbie duże D.
I gramy Dresden. Także nie idę na konferencję, to jest jakaś strefa spadkowa, chyba przedostatnie miejsce, więc Świderski 77. Dzisiaj wychodzimy i ja wiem, że my to wygrywamy z łatwością, więc się nie... 1-1. 1-1 z takim zespołem. No to już naprawdę się niepokoję i nie wiem, co tutaj można zrobić. A oni nie zagrali super meczu. My też nie zagraliśmy, ale co się dzieje? Nie wiem. Tracimy nagle formę i to są problemy, to są ciężary, które nas spotykają. I zobaczmy sobie Bereszyński, co ty chcesz do nas powiedzieć? On nie chce schodzić, okej. Muszę dbać o twoje zdrowie. Chociaż to nie ja dbam o twoje zdrowie, tylko, nie wiem, twoja żona dba o twoje zdrowie, jeśli taką posiadasz, albo asystent mój. Tak mu odpowiem po cichu, ale teraz czekajcie, akcja Legii. Ej, nie, nie ma gola, szkoda, ale było groźnie. 23 minuta jak coś jest meczu, więc jakby ktoś chciał wiedzieć, o jakiej sytuacji mówię, to może sobie zobaczyć. Kamil Glik z powołaniem, ale czemu Świderski nie dostał? Czemu Bereszyński nie dostał? Czemu Lewandowski nie dostał? No nie wiem, nie wiem. Dobra, gdzieś możemy wysłać tego naszego skauta, możemy wysłać do Francji. Ja się tym nie zajmuję, tak jak mówiłem wcześniej, ale możemy go gdzieś przekierować. Zobaczcie, mimo tego wszystkiego i tak jesteśmy wysoko. Schalke bardzo naprawiło swoją pozycję, no ale wygląda to kiepsko. Ja w ogóle jestem zawiedziony tym, że nie ma tego Świderskiego w tych strzelcach, nie? Bo naprawdę na to liczyłem, bo jeśli on nie strzela na takim poziomie, no to gdzie on ma strzelać? Jakby on, powiem tak, no wiadomo, że strzela, ale 6 goli w 24 spotkaniach? Za mało, za mało zdecydowanie. Powinien mieć 2 razy więcej, a my byśmy mieli wtedy i punktów więcej. Więc gramy to spotkanie, wychodzimy znowu tym samym składem i mam nadzieję, że dzisiaj już bez problemów wygrywamy, przegrywamy. O nie, o nie. Sesa z bramką, Hotić z bramką, ale coś tutaj ewidentnie nie gra i ja naprawdę nie mam pojęcia, co się dzieje z tą drużyną, ale nie jesteśmy w stanie jej skontrolować. Zobaczmy sobie może na formę tych piłkarzy, bo tracimy punkty za punktami. Czy ktoś jest w złej formie? To mnie interesuje przede wszystkim. No nie, niby wszyscy są w średniej lub dobrej formie. Hotić jest super. No i ja nie wiem, jak to działa. Hotić już zdążył nawet wyprzedzić Świderskiego w ilości goli, ale to mnie nie cieszy. <laughs> W sensie, okej, będzie mnie cieszyć, jak Świderski go teraz będzie gonił, czy Kierek, czy ktokolwiek. Koniec serii bez porażki, to już w ogóle. Także mamy słaby koniec odcinka, bo to już będzie o tyle. Te trzy ostatnie spotkania, cały marzec bez zwycięstwa, zobaczcie.
No tutaj jakieś apogeum się stało i pewnie jeśli by się nie udało awansować czy coś, to taki miesiąc się będzie wspominać. Jeśli dotrwałeś do końca, napisz proszę w komentarzu: Polacy, wracajcie do formy i mam nadzieję, że zostawiłeś łapkę w górę oraz suba. Bardzo Cię do tego zachęcam, żebyś nie przegapił kolejnych odcinków. I mam nadzieję, że masz fajny dzień, tydzień, życie. Siemano!